Split up this pruning in three parts.
Chcę trochę podzielić, rozdzielić te zasady cięcia na trzy części.
So first part in the top of the tree, this the third level, I call it.
Pierwsza to wierzchołek. Trzeci poziom, tak to nazywam.
The second stage or the second area is the middle area.
Druga przestrzeń to jest środek.
And the third area is the table.
I trzecia to stół.
2-year-old or 3-year-old wood.
Cel nasz jest taki, żeby mieć jak najwięcej dwu- i trzyletnich pędów owoconośnych zapąkowanych.
And one extra dimension is, we discussed before the big group arrived, is in case like here you have a rain cover and you will have to drive minimum 2 times a year with the platform to reach the plastic, that I don't like the big difficult branches coming in this direction, because
Dodatkowym elementem tutaj, w tej partii, w tej części wierzchołkowej jest fakt, że jeśli mamy osłony, mamy dachy i przejeżdżamy tutaj platformami 2-3 razy w sezonie, to nam będą przeszkadzały takie silne pędy, które nam prostopadle wrastają tutaj w alejkę.
I will just,
Tu jest dobry przykład.
it lost a lot of spurs. That one lost a lot of spurs just
Przez to jednak tam straciliśmy właśnie sporo pąków.
because so I want as much as possible branches in that direction.
Chcę mieć jak najwięcej pędów owocujących w osi rzędu, w tym kierunku.
And in case I have branches which come into the line,
Natomiast jeśli mam takie pędy, które rosną prostopadle do przejazdu,
it must be like friendly, flexible branches in a flat angle.
muszą to być spokojne, elastyczne pędy.
So good. I go up and we see the top growth is not too big. So I
Widzimy, że ten wzrost w wierzchołkowej części nie jest zbyt silny.
have some shoots which will not be good for picking because they will be too upright. I think this one,
Jest parę przyrostów, które wzrosły w górę pionowo, usunąłem je.
this four are in a good angle for in the top of the tree.
Te 3-4 są pod bardzo dobrym kątem,
So they will become 2-year-olds for next year production.
więc ładnie zapąkują na przyszły rok.
This one is, in my opinion, is a 2-year-old, but have a limited number of spurs, plus it's going in the difficult direction.
Tamten jest dwuletni pęd, ale nie ma wystarczającej ilości pąków kwiatowych i właśnie rośnie tam w kierunku przejazdu.
So I will take it off.
Więc go usuwam.
Good.
We come down to this area, and of course I want to pick some cherries.
Schodzimy niżej.
So I will, in this scenario, I will be forced to keep some bigger branches because I don't have alternative in this.
Oczywiście chcę zbierać się, urwać tu trochę czereśni.
Let's say this is the top quality branch, but I don't have this kind of branch in this area. So
I tutaj niestety, ale w tej partii no nie mam idealnych pędów, jakich bym oczekiwał, bo tego typu pędy są idealne, ale no muszę coś zostawić.
I will have to keep a relatively stronger branch,
Muszę zostawić no, stosunkowo silne gałęzie,
like this one and this one, and I will just clean them
jak ta i ta, ale tylko je trochę oczyszczę
and pick them 1 year.
i zbiorę czereśnie tylko w tym roku.
Next year, this one goes out.
W przyszłym roku ta wypada.
I have replacement here.
Mam nowe pędy, które je zastąpią.
This one I can pick 1 year. I clean.
Tamte też zbiorę w tym roku.
I'm gonna just, to make myself difficult, this one has to go out anyway, so I'm gonna put it already now, just to have better. This one I clean up completely.
Tam oczyściłem.
This one is good.
Ta jest dobra.
There is some difference. If you have a flat branch, you can use a shoot, which is, because with the weight of the leaves, this will become a little bit more in this position next year. If you have
Jeśli mamy takie spokojne pędy, bardzo ładne, płaskie, możemy oszczędzić właśnie tego typu przyrosty jednoroczne. One po prostu zapąkują, też pod ciężarem liści i tutaj owoców ona się opuści.
a more upright branch, I will use more flat shoots as a replacement. If in this case I will not use a shoot in this position, but I will use more a shoot in this position to keep.
Więc jeśli mam zbyt dużo pędów takich wzniesionych ku górze, no to wtedy szukam i zastępuję je takimi płaskimi.
Good. I come down to this. But to be clear, this one and this one is for 1 year production, and then they will go.
Żeby była jasność, te dwie silne tylko pozostawiam na ten rok, żeby zebrać czereśnie i znikają, wycinam po sezonie.
Good. In this area, I have a big concentration of production, like 1, 2, 3, 4, 5.
Tutaj w tym miejscu mam dużą ilość pędów owocujących. 5.
I have one which is a little stronger than the other ones.
Jedna jest trochę silniejsza od pozostałych i więc ją usuwam.
So I will cut on 3 buds to have.
Ale zostawiam 3-4 pąki.
This is actually the bud I aim for to get the shoot, because it's in a good angle and in a good direction.
Ten pąk tak naprawdę tutaj dla mnie jest najbardziej wartościowy, ponieważ z niego chcę uzyskać fajny pęd nowy, młody, który zastąpi go.
Here we took out one last year on 3 buds, 1, 2, 3. One of them have keep calm as a bud. The other two have become shoots, and now I choose the
Tutaj w tym miejscu właśnie w zeszłym roku przycięliśmy, zostawiliśmy 3 pąki i mamy 2 przyrosty, z czego wybieram na ten rok tego.
I keep this one
Zostawiam jeden pąk.
to provide me a new shoot next year, and this one is future production wood.
Ten pąk zostawiam, żeby mieć szansę na kolejny nowy przyrost w przyszłym roku, a ten mi zapąkuje.
Okay, good. So, light to my table.
Ta część, ta przestrzeń jest bardzo ważna, dlatego że tutaj muszę popracować nad tym, żeby był dostęp światła do mojego stołu.
And in case I have a high concentration of fruiting branches, I take one out to prepare a renewal.
A druga sprawa, jeśli tak jak tutaj mam dużo pędów owoconośnych, 3, 4, 5, to też muszę się pozbyć któregoś po to, żeby uzyskać w tym roku nowy przyrost, który zastąpi, będzie kontynuacją i zapąkuje.
Right? I have a high concentration of branches in this area, so just for the light in the tree, in the down part, I take two things out
Tutaj w tej części mam wystarczającą ilość pędów owocujących, ale część z nich usuwam, żeby tutaj po prostu zrobić więcej miejsca dla nowych przyrostów i dostęp światła.
to create some, just to create some kind of window for my first level.
Takie trochę mini okno właśnie dla tego pierwszego piętra.
What we see here is that there is still good energy in the first level, but it's time to stimulate some more energy.
To, co tutaj zaobserwowaliśmy wcześniej, bo przyjechaliśmy wcześniej i mamy na niektórych drzewach na dolnym piętrze już jeszcze ten wigor jest, ten balans jest, jeśli chodzi o wzrost, jest prawidłowy, ale widzimy, że niektóre pędy już wytracają wigor i trzeba tutaj coś zadziałać.
I give two examples. In this tree, we had last year a nice shoot directly from the base branch.
Mam dwa przykłady.
This one was,
Zobaczcie, w zeszłym roku mieliśmy tutaj przyrost jednoroczny, który wyrósł bezpośrednio na tej głównej gałęzi.
so this was 1 year old last year.
W zeszłym roku był jednoroczny.
This one is 1 year old this year.
A ten jest jednoroczny w tej chwili.
I prefer always to, if you have a good shoot starting inside the table, which is a possible replacement shoot for the older part, to put it directly in the good position, if it's not in a good position from its own.
Proponuję, że jeśli w tym roku widzimy, że jest taki już właśnie pęd przyrost jednoroczny, który może być i będzie kandydatem, dobrym kandydatem na wymianę, to już go w pierwszym roku go przygiąć, odgiąć i ułożyć go w odpowiedniej pozycji.
Next year, when this one is ready, I will cut here.
W przyszłym roku, gdy on już będzie gotowy i zapąkowany,
Now I'm gonna pick some cherries. So I clean up.
podetnę skorupę.
I don't want the small cherries. This one is good, this one is good. And next year we do like this.
Trochę podcinam, czyszczę tam zbyt słabe.
Actually, this one is standing in a good position from its own. I come through here. So this one go out, and
W tej chwili już tutaj mam gotowego. Usuwam zbyt słabą, starą gałąź ze słabym wigorem.
now actually one important point is coming. I always advised here in a table system to use an X form in your base branches.
Zawsze tłumaczę i zalecam przy takim systemie, jak prowadzimy na stole, żeby mieć ten stół w takim kształcie X.
That means on each side you will have at least two good branches, one in this way and one in that way.
Żeby stworzyć taki X. Czyli o co chodzi? Po każdej stronie, żeby miał dwie główne gałęzie, które właśnie rosną w tym kierunku, tworząc taki X.
And I prefer that those branches for the X, they have some power, that are not the smallest or the weakest branches.
No i one powinny być z wigorem. Nie powinny to być zbyt słabe pędy, bez wigoru, zbyt cienkie, tylko powinny to być no, najlepsze pędy, które tworzą ten X.
So this one can be good for here. This one is, in my opinion, too small, and I will replace it by this one.
Natomiast tamten jest trochę przysłaby, przycienki, więc zastąpię go tym silniejszym.
I put it just to keep the good form in the tree.
I tylko go po prostu przyginam w odpowiednim kierunku.
So this one is finished. This one, you see that here is no energy anymore.
Tam nie ma energii.
Here you have cherries. Here we have some growing point, and here even is a dormant bud who is awakening to give some shoot.
I tam mam nawet takie śpiące oczko, pąk, z którego wystrzeli przyrost, wyrośnie przyrost.
So besides those four, the other branches, they can stay on the only if they take small place and give a lot of cherries. So the X branches are the main. The under branches, they can stay, they are good. In this scenario, they have a lot of cherries and they don't take too much space.
Więc tak jak powiedziałem, te dwie główne gałęzie, które tworzą ten X, pozostają. Wybieram takie, które mają wigor, natomiast pozostałe takie dodatkowe gdzieś, które jeszcze są w pobliżu, jeśli nie zajmują dużo miejsca, jeśli nie zacieniają tego stołu, a są produktywne, mają pąki, to do tego czasu je zostawiam.
So I make space. This one was older.
Zrobiłem tam trochę miejsca.
I will ask for a new shoot here, but I have cherries to cover the space.
Zostawiłem dwa pąki, z których oczekuję nowego przyrostu.
Here the same, this one is an extra branch.
Tam jest podobnie, mamy dodatkową ekstra gałąź,
As long as it's compact and it can give some nice cherries, it's good.
ale jest kompaktowa, coś tam jeszcze może odebrać.
I think this one is the X branch on that side, and there we will have to choose between this one and this one. I will have a look from the other side.
I z tamtej strony też mam dwie gałązki, które są właśnie, tworzą ten X. Jeden taki szczegół jeszcze. Zwróćcie uwagę, że wszystkie te rany po nadłamaniu w pierwszym roku, one się zagoiły i są zdrowe.
Because a lot of people are afraid of breaking, that it causes pseudomonas and gummy and everything, but
Wiele osób obawia się takiego nadłamywania i obawiają się właśnie infekcji przez raka bakteryjnego.
this is something you can do at the end of the first season in August, September, or in March of the second year.
Taką czynność, takie właśnie nadłamanie możemy zrobić właśnie latem, w sierpniu, w pierwszym roku po posadzeniu.
The only place where we have some injuries with gummy or with maybe pseudomonas is where the branches are injured by the wire, or sometimes when we make a cut.
Owszem, są pewne miejsca, gdzie doszło do infekcji, gdzie są wycieki raka bakteryjnego, więc albo tam, gdzie gdzieś pędy obcierają o drut, albo no po rany po cięciu.
Okay.